Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu Marketplace bez kija. Dzisiaj bierzemy taki temat, na który mamy bardzo dużo do powiedzenia, bo wiadomo, jesteśmy ekspertami we wszystkim. <laughs>
<laughs> Znamy się na wszystkim, więc powiemy o tym, co każdy mówi, czyli o sztucznej inteligencji.
Dokładnie. Ale już tak całkiem na serio chcieliśmy po prostu wam dzisiaj pokazać przykłady, jak my z tego korzystamy, jak korzystają sklepy, więc na pewno będzie to wartościowe, a wstęp był tylko taki prześmiewczy. To tak na sam początek, żeby też rozbudzić, ja, Bartek, postawię taką tezę na, na początek tego podcastu, że osiemdziesiąt procent firm, które oglądają ten odcinek, za pięć lat będą wyglądały zupełnie inaczej albo w ogóle nie będą istniały w tym modelu, w którym obecnie istnieją.
No, zgadzam się. Nie? W sensie y, kiedyś pięć lat myślę, że to było mało.
Hmm.
Dzisiaj pięć lat to jest przepaść, nie?
No.
Y, zgadzam się, nie? W sensie może nawet sto procent. Y, mogę uzasadnić, jak chcesz.
Dawaj. <laughs>
<laughs> No uważam, że jak obserwuję rozwój A I i rozwój tego, co jest możliwe, to między tym, co było rok temu możliwe ze sztuczną inteligencją, a tym, co jest dzisiaj, a nawet między tym, co jest dzisiaj, a co było miesiąc temu możliwe, jest jakaś przepaść po prostu, nie? Jest w ogóle ten taki wykres szybkości rozwoju, nie? Że kiedyś, nie wiem, w średniowieczu jakby rzeczywistość zmieniała się tak i jakby istotnie raz na sto lat pewnie, nie?
No.
Wymyślam teraz, bo nie pamiętam tego wykresu. Dzisiaj naprawdę z miesiąca na miesiąc zupełnie inne mamy możliwości i to głównie przez A I dzisiaj, tak? Mój taki bet główny to, że bardzo mocno w firmach yy, uproszczona zostanie praca specjalistyczna, nie? Czyli jak dzisiaj macie zespoły całe od e-commerce, od tworzenia ofert, od edytowania grafik może, yy, albo w ogóle sami dużo tego robicie, długo wam to zajmuje. Uważam, że za pięć lat to będą specjaliści od promptów, nie? Czyli będą specjaliści od używania narzędzi A I po prostu. I nie będzie trzeba umieć edytować grafiki jakoś wybitnie, hmm. trzeba będzie potrafić opisać to, co chcesz zrobić, nie?
To też bym też dodał to, co widzę, że na rynku się dzieje, a moim zdaniem jest to złe podejście, czyli ja już się nie uczę tej specjalistycznej wiedzy, bo to i tak A I będzie robiło. Jakby według mnie to jest błędne.
Mhm.
Bardziej osoba, która się uczy cały czas, ale dodatkowo potrafi korzystać z tych narzędzi, ona będzie jakby game changerem w branży, nie? Tak, takie osoby będą najbardziej warte, a nie takie, które a nie, bo to A I zrobi, to po co ja się tego uczyć?
Tak, ja się zgadzam.
Ja będę tam kopiował to. <laughs>
Tak, bo żeby nie... Tak, bo no, ja na przykład jak, jak to teraz powiedziałem, to rzeczywiście y, można to odebrać, że nie będzie trzeba nic potrafić, nie?
No.
Specjalizacji żadnej mieć. W sumie nawet tak powiedziałem, że grafiki nie trzeba będzie mieć, ale masz rację, że y, największy im-, impact, jakby największy zwrot będą mieli ci ludzie, którzy się znają, wiedzą, o co chodzi, ale jako narzędzia używają A I, nie?
Mhm. Dokładnie. A ten A I to tylko ChatGPT czy coś jeszcze?
<laughs> Kurczę.
Bo, wy, bo ja Na przykład z czata korzystam, robię na, naleśniki, różne przepisy.
To historyjkę każę mu napisać.
Czy... No, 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 wierszyk.
Korzystam z A I.
<laughs>
<laughs> Nie? Śmiejemy się, ale y, właśnie przez to, że ta zmiana jest taka szybka, to większość ludzi sobie nie zdaje sprawy, że jak wpisali coś dwa miesiące temu w ChatGPT i odpowiedź nie była satysfakcjonująca, to że dzisiaj to wygląda zupełnie inaczej, nie?
No. Albo nawet przeskok z wersji bezpłatnej na płatną, to jest jakby rocket science jakiś.
Tak, albo czasami y, do konkretnych zadań wybranie takiego modelu, mm. a nie takiego, to jest mm. też zupełna różnica, nie?
No.
Oczywiście właśnie odpowiadając, A I to nie jest tylko ChatGPT, tych narzędzi jest naprawdę mnóstwo. To... Są narzędzia do edycji grafik.
To dawaj, z czego korzystasz po kolei? Jak, jakie są jeszcze?
Jasne. No na przykład jest Ideogram, bardzo fajne narzędzie do tworzenia logo, jakichś prostych wizualizacji.
Okay.
Ja osobiście najwięcej korzystam z Claude'a, to jest taki odpowiednik czatu G P T w zasadzie, tylko od innej firmy.
Ja tak samo.
No, on jest genialny do zadań takich tekstowych, czyli do przerabiania tekstu, do myślenia o tekście, do jakby parafrazowania. ChatGPT, mam wrażenie, jest lepszy w matematyce na dzień dzisiejszy, jak to nagrywamy, a, a Claude jest lepszy w tekście, pisze kod też bardzo fajnie. Z takich narzędzi ja korzystam jeszcze z N osiem N, to jest w zasadzie taki integrator, czy jak to nazwać, takie oprogramowanie, które łączy ze sobą różne programy, może na przykład to w międzyczasie przerobić z A I-em i wypluć coś tam, nie?
Jeszcze bym dodał na przykład, jak chodzi o research, to Perplexity jest fajne, żeby znaleźć jakieś dane, jakieś informacje o waszej branży na przykład, no to to jest super, bo to podaje takie, e, można powiedzieć, no najbardziej się zagłębia w dany temat, bo w czacie często są dane, które są wymyślone, nie?
A. Tak, tak, tak. No, więc tych narzędzi tak naprawdę jest całe mnóstwo. Yy, nie wiem, co, z czego ty jeszcze korzystasz na przykład?
E, no to ja w sumie z Claude'a, z Perplexity, e, no z Make'a, Make to jest to samo co N osiem N, trochę się różni interfejsem i pewnie integracjami, ale to tak właśnie na przykład po to, że nie wiem, wpada wam zamówienie i chcecie, żeby w dodatkowym arkuszu się coś odkładało, nie?
Mhm.
Na przykład, co potem możecie sobie sprawić jakieś dane w arkuszu Google'a, no i możecie ustawić prostą automatyzację, wpadło nowe zamówienie, tutaj to się pojawia, potem A I to sprawdza i na przykład podpowiada, jakie towary powinniście zamawiać, nie? Jak...
Tak, albo na przykład A I sobie zbiera maile od klientów, czy tam wiadomości i na koniec miesiąca ci robi podsumowanie, że najczęściej klienci mieli problem z tym produktem, taki był problem.
Tak, bo nie było instrukcji i ty masz takie, kurde, to wydrukujmy instrukcję.
O kurde, nie? No to, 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 to jasne, to robimy to, nie?
<laughs>
E, no właśnie, więc tych narzędzi jest dużo od A I-a, e, bo bardzo łatwo się tym pogubić. Ja mam takie poczucie, ja w ogóle mam bańkę A I-ową jedną wielką, u mnie wszystkie filmiki na YouTubie podpowiada jakieś filmiki o A I-u.
No.
Zawsze jest taki tytuł, że insane feature, nie? Jakby, że po prostu pff, niesamowita po prostu zmiana, wchodzisz tam i kurde, jest to, co już widziałeś tydzień temu, <laughs> nie? Ale e, nie o tym. E, chodzi mi, że tych narzędzi jest mnóstwo. E, dlatego my spróbujemy może podpowiedzieć takie e, zastosowania praktyczne, nie? Które które małym nakładem siły dają duży efekt i które gdzieś tam już sobie trochę testujemy.
Tak. No i żeby było jasne, mówimy tutaj głównie o sklepach internetowych, o marketplace'ach, gdzie możecie to wdrożyć. To, co my na przykład robimy, obsługując konta, a także też widzimy, co nasi partnerzy, z czego oni korzystają. Więc takie może top trzy rzeczy, które dają, które są łatwe, ale które dają największy impact. Od czego byś zaczął, Bartek?
Tak, no to jako w sklepie internetowym myślę, że takie mm, największa e, zmiana, że naprawdę masę godzin można oszczędzić i fajne efekty osiągnąć, to jest analiza, analiza danych.
Mhm.
E, czyli na przykład wrzucamy sobie do A I e, regulamin Allegro, e, wrzucamy sobie wyciąg opłat z Allegro i wrzucamy sobie na przykład sprzedaż albo koszt produktów, wrzucamy sobie jakby takie dane i możemy poprosić go, żeby wykonał analizę, ile w tym miesiącu na tym, na danych produktach zarobiłem, które produkty się najlepiej sprawdzają, na których marża się nie zgadza i tak dalej.
I,
Coś, do czego kiedyś był potrzebny osobny program, subskrypcję trzeba było kupić, żeby policzyć sobie marżę. Dzisiaj wam to Claude zrobi po prostu, nie? Wrzucacie tylko mu określone pliki.
i który, który wersja tego Claude'a twoim zdaniem najlepsza? Już tak technicznie podpowiemy.
E, wiesz co, ja mam tą, tą płatną wersję za dwadzieścia dolarów bodajże, czy coś takiego, to, to po prostu grosz, to, to, to jest śmieszna, śmieszna kwota jakby za to, co można zrobić z tym narzędziem. E, no, więc tak, e, ja nie wiem, chyba trzy siedem jest wersja, no, nawet nie sprawdzam.
trzy siedem, tak? Na ten, na ten moment, bo za, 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 za tydzień będzie inne.
No, najnowszą po prostu zawsze, nie? <laughs> Tak, jak oglądacie to za tydzień, to już może w ogóle nas nie ma, nie jesteśmy potrzebni, bo nas A I zastąpi.
Tak. Też, też jeszcze dodam do tego, żeby na przykład wrzucać sobie to wszystko w jednym wątku, z, właśnie z Claude'em, z czatem i dzięki temu on podpowiada, wiesz co, zmieniło się u ciebie to z miesiąca na miesiąc, zwróć uwagę na to.
<laughs>
I to jest często, ja mam takie, że jak mu wrzucam jakieś pliki, jakoś, nie wiem, rozmawiam z nim, co się u mnie wydarzyło, to mi podpowiada takie rzeczy z przeszłości, co ja bym w ogóle na to nie wpadł, nie? Jakby czuję, że mam czasami drugi mózg dzięki temu.
Tak. Tak, to zaraz może powiemy trochę o A I journalingu takim, nie? I właśnie takim podejmowaniu decyzji, czy badaniu właśnie trochę tego, co robimy z A I-em. To wrócimy zaraz do tego. Ale tak o tych trzech, top trzech narzędziach, nie? To jeszcze o analizie. To uważam, że świetne do analizowania różnego rodzaju Exceli, ofert od na przykład, no, jak kupujecie towar, tak? Hmm. Ofert z towarem, bardzo łatwo sobie wrzucacie i sprawdzacie, wiecie, jak się zmieniały te ceny na przykład, kiedy się zmieniały, który dostawca ma najlepszą cenę. Nie musicie każdego cennika przeglądać, tylko możecie szybko sobie to wrzucić do analizy i jest zrobione, nie? Można oczywiście, może to już nie przy analizie, tylko w ogóle przy zamawianiu towaru, no to też właśnie nawet argumenty negocjacyjne pro-, prosić, żeby wam wypisał taki Claude, tak? On świetnie sobie z tym radzi. No ale to pierwsze zastosowanie, analiza danych. Co byś powiedział jako drugie?
Drugie na pewno tworzenie ofert. I tutaj też na pewno warto takie taki czat nauczyć w jednym wątku, właśnie jeśli chodzi na przykład o dany marketplace, dać mu regulamin, dać mu przykłady dobrych ofert, dać mu przykłady złych ofert, jak nie powinien robić, dać mu przykłady jakby im więcej informacji mu damy, tym lepszy efekt będziemy mieć. Czyli na przykład jeżeli mamy jakiś, nie wiem, styl komunikacji do naszych klientów, mamy, nie wiem, markę młodzieżową, no to ważne, żeby on wtedy nie pisał takim językiem profesjonalnym, technicznym, ale tak luźno, nie? Więc im więcej tych rzeczy mu damy, tym lepsze oferty wypluwa. Na pewno jakby jak tłumaczycie sobie oferty na różne rynki, jest mega pomocny, bo też e, poprawia składnię i tak dalej, to nie jest zwykły tłumacz, nie? To też ważne, żeby nie korzystać z tego, przetłumacz mi to, nie? I kopiujemy, mamy nowy tłumacz. No jakby to, ko, <laughs> ko, <laughs> tak.
Bardzo mocne niewykorzystanie, nie? To właśnie zahaczyłeś o bardzo ważny wątek, że sztuczna inteligencja, żeby dobrze działać, musi mieć kontekst, hmm. nie? I większość ludzi właśnie robi, popełnia błąd. Ja widzę, jaka jest różnica, jak sam wpiszę źle prompt, że po prostu piszę, że napisz mi opis tej oferty. Albo napisz mi tej, opis tej oferty, parametry i to coś tam, coś tam. I naprawdę dostaniecie zupełnie inny wynik, niż jak napiszecie, napisz mi opis tej oferty, moim klientem, który będzie to kupował, jest osiemnastolatek, który lubi, nie wiem, buty fancy, coś tam. Oferta, jakby cena jest trochę wyższa niż średnia w tej branży, więc to jest produkt trochę premium. Coś tam, coś, jakby to będzie tutaj jakby ten napis, op- troszkę lepiej opisany yy, zapytanie, a to będzie jak po prostu jakby będziecie leniwi i wpiszecie cokolwiek i wiecie, ludzie wpisują takie leniwe prompty i potem nie, to no to jest głupi, jak on to napisał, a to jest taki sztywny język, to mi to nie pasuje, tak. Nie? Yy, no nie, sorry, ale to po prostu trzeba zrobić dobrze, nie? Yy, I to ostatnia rzecz, w propos tego kontekstu, w Claudzie, Claude się pisze, bo nie wiem, czy dobrze to wymawiam, yy, jest taka opcja, jak sobie włączycie płatną wersję, jak projekty, chyba w czacie G P T teraz też jest, i tam możecie sobie założyć projekty i wgrać mu dokumenty na stałe. I tworzycie na przykład taki dokument, że opis mojego klienta, hmm. tak? Możecie pisać mój, moja procedura obsługi klientów. Wgrywacie mu takie pliki i on te pliki ma zawsze w pamięci i przy każdej udzielanej wam odpowiedzi będzie się już posiłkował tą wiedzą, która tam jest zapisana. I ja na przykład właśnie robię sobie ten A I journaling, mm. to Franek Georgiew mi to pokazał, zainspirował, nauczył. I ja sobie właśnie robię tak, że po prostu teraz już tak regularnie tego nie robię, ale na początku robiłem codziennie, po kilka, kilka razy dziennie, że spisywałem swoje przemyślenia na temat jakiegoś konfliktu z zespołem, jakiegoś problemu, czegoś tam. I zawsze na koniec dnia jakby takie podsumowanie kazałem mu generować z tych moich przemyśleń.
I zbierałem to na przykład dwa tygodnie, trzy tygodnie, miesiąc, coś tam. I właśnie bardzo często dostawałem takie fajne insighty po dwóch, trzech tygodniach, że on mówił, pisałem mu jakieś przemyślenie z dzisiaj, on mówi, e, powiedziałeś dzisiaj, że jest tak i tak, ale tam dwa miesiące temu ta sprawa była, no nie wiem, dzisiaj powiedziałeś, że chciałbyś zdelegować to, te zadanie temu i temu, ale dwa miesiące temu zauważyłeś, że ta osoba ma problemy z tym i tym. Zaproponowałem ci wtedy takie rozwiązanie, powiedz, czy to się udało wdrożyć, jeśli tak, takie były efekty. Ja czasami sobie myślę, o kurde, no faktycznie myślałem już o tym, albo nie zrobiłem tego. Kiepski przykład podałem, jest naprawdę dużych, dużo fajnych insightów w ogóle ten A I udziela, jak ma takie informacje i kontekst wasz biznesowy. Lepszy przykład jeszcze tylko wrzucę. Na przykład wrzucam nasze cele wartości firmy hmm. i piszę mu, że chcę coś zrobić, on mówi, ej, ale to nie jest zgodne z tą wartością, którą tutaj opisałeś, powinieneś zrobić to inaczej, nie? Albo dlaczego mówisz, że chcesz zrobić to zadanie, jak twoim celem jest delegowanie i masz w zespole kogoś, kto umie to robić, nie? Hmm. Ja mówię, kurde, no faktycznie, po co ja mam to robić? Mogę to zdelegować tej osobie, a czasem nie pomyślę.
Ja też na przykład lubię dawać takie prompty. Znajdź mi podobne firmy o podobnym profilu działalności w U S A, które osiągnęły sukces. Znajdź ich właścicieli i daj mi taką odpowiedź, jaką oni by mi dali, na przykład ci właścicielowie. I nie musicie się, wiecie, kontaktować z kimś z drugiego końca świata, tylko czat już jest na tyle nauczony, że ci da taką odpowiedź, jaką ktoś by ci dał jako doświadczony przedsiębiorca, nie? Tylko właśnie ten kontekst.
Mhm. Tak, tą prośbę, że właśnie to w ogóle fajnie działa, że wciel się w rolę, piszesz mu jakiegoś człowieka i on bardzo fajnie to odwzorowuje, nie?
No.
No.
Można się zapytać Jeffa Bezosa, co on by zrobił. Czy, czy zwracać hajs temu klientowi, czy nie?
Tak, tak. <laughs> Dokładnie, co by powiedział Jeff Bezos. Albo Steve Jobs na przykład, albo ktoś tam, nie?
Dobra, to mamy tutaj analizę ofert, tak już wracając właśnie top trzy wykorzystanie A I, analiza ofert, a, analiza danych, tworzenie ofert, no i punkt trzeci to co?
Analiza danych. E, Punkt trzeci to obsługa klienta, moim zdaniem. E, Tylko mm, powiedziałbym, że na kilka etapów hmm. to podzielić. Ja trochę się boję na przykład, żeby czat odpisywał na wszystkie pytania klientów automatycznie. Hmm. Ja zawsze mm, proponuję, żeby zacząć od tego, że tworzymy jakąś bazę danych, wiedzy o tym, jakie mamy procedury, o naszych produktach, jakieś takie najważniejsze rzeczy, odpowiedzi, przykłady odpowiedzi i pytań, jakie klienci najczęściej zadają. I po prostu zrobić taką prostą automatyzację. Te rzeczy są naprawdę proste, nie? W sensie nie trzeba być informatykiem, nie trzeba być też jakimś komputerowym geekiem, żeby coś takiego zrobić. W każdym razie tworzymy taką prostą automatyzację, że jak przychodzi zapytanie od klienta, on sobie czyta te instrukcje i przygotowuje draft odpowiedzi. I wtedy człowiek w obsłudze klienta, on wchodzi w, to, w ten case, może sobie przeczytać, co klient napisał i pod spodem ma gotową odpowiedź przygotowaną. I oczywiście może coś delikatnie zmienić, albo może powiedzieć, o dobra, to jest okej, wysyłam, nie? To, tak, to jest takie proste, a to tak skraca czas pracy obsługi klienta. Skraca też często takie obciążenie psychiczne, bo jak wiemy, obsługa klienta na przykład na Allegro jest często, tam jest rotacja na przykład na tym stanowisku, albo jest bardzo obciążająca psychicznie, bo Wiemy. <laughs> I, I jak masz taką gotową odpowiedź i od razu czat ci ją przetworzył, zrobił, to te często też już te emocje trochę inaczej funkcjonują. Też my jako właściciele zrzucamy z siebie to ryzyko, że wkurzony pracownik, bo klient jest nie do końca, no to napisze jakąś tam wredną wiadomość na przykład, nie? I potem dostaniemy negatywa. Więc powiedziałbym, że obsługa klienta zdecydowanie warto to automatyzować A I-em. Warto uczyć tego obsługę klienta, żeby na przykład, jeśli nie tak zaawansowanie to chcecie robić, to na przykład, żeby e, odpowiedź, którą przygotowali dla klienta, wrzucili jeszcze w ten A I, niech on to sprawdzi, czy to jest profesjonalnie napisane, albo czy to jest, y, nie wiem, nie ma tam jakiegoś passive-aggressive albo czegoś w tym stylu, nie?
No ale to też jak <clears throat> właśnie wspomniałeś o tych procedurach, o spisywaniu instrukcji, e, warto jak teraz już to robicie, a nie wykorzystując A I, to żeby to było jakoś odpowiednio posegregowane, żeby potem łatwo można było to nauczyć, nie? Czyli macie odpowiednie foldery i tak dalej. To proste rzeczy, a potem dużo łatwiej będzie wam te modele dobrze nauczyć, wiedzą o waszej firmie, kiedy zwracamy pieniądze za towar, kiedy jest reklamacja przyznana, kiedy odrzucona i tak dalej.
To, to takim trikiem, żeby budować taką bazę wiedzy dla A I, to jest, można go po prostu poprosić, zadaj mi dziesięć pytań, które pomogą ci, yy, jestem właścicielem sklepu internetowego, sprzedaję to i to, zadaj mi dziesięć pytań, które pomogą ci yy, później obsługiwać moich klientów, nie? I on ci, wam zada i wy mu tylko odpisujecie i, i z tego tworzycie potem dokument, nie?
Dokładnie. To też teraz pytanie takie, Bartek, ja jako właściciel sklepu internetowego albo ogólnie firmy, jak mogę wykorzystać A I, żeby zrobić taką swoją kopię? Ja jadę na urlop, a mam A I, który jest moją kopią. Da się to zrobić?
No pewnie jeden do jeden kopii się nie da, nie?
No.
E, aczkolwiek uważam, że ten A I journaling, czyli spisywanie swoich przemyśleń na danym dniu i gromadzenie ich w A I-u, to jest idealny sposób. Potem oczywiście, to, to wiecie, dla takich, co są mocno w temacie i ten, no to można nawet zrobić jak, taką automatyzację, że jak jesteście na urlopie, to ten bot automatycznie odpowiada waszym pracownikom na przykład, <laughs> ale to już powiedzmy, że taki <laughs> zaawansowany tryb mocno, nie? Myślę, że taki A I journaling, spisywanie tych rzeczy, jakby wyciąganie trochę z tej swojej głowy na kartkę z pomocą A I-a, potem sprawia, że, że macie taki trochę kopię swojego mózgu i jak wasz mózg na przykład jest zdenerwowany i trochę gorzej działa, to możecie trochę się posiłkować tym, co zbudowaliście.
Okej, fajne. E, też może podpowiemy, jak my obecnie wykorzystujemy, bo też zajmujemy się i tworzeniem ofert, i właśnie rozwijaniem sprzedaży. Jak obecnie w Olimp Marketplace wykorzystujemy A I?
No, na dużo sposobów, nie? No, my mamy teraz zespół automatyzacyjny powołany, jego głównym zakresem zainteresowań jest A I.
Też wam powiem, że to nie są informatycy, tak? Jest jeden chłopak, który zaczął studia informatyczne i jeden chłopak, który chyba nie, nie, też nie ma studiów informatycznych. Paradoksalnie, jak często słucham historii, to informatycy mają naj, największą trudność we wdrażaniu rozwiązań A I, bo czasami widzą, że to, a ten kod nie jest doskonały, nie? I, więc ja nie będę tego robił, tylko sam będę to pisał teraz pięć godzin, nie? Ale jak wykorzystujemy? No przede wszystkim no, u nas jest dużo tłumaczenia ofert, tworzenia tytułów, dopasowania parametrów i na tych różnych takich marketplace'ach trochę trudniejszych, jak nie wiem, eMAG na przykład, gdzie tam bardzo trudno jest dobrać parametry, bo tam jest określona pula parametrów, nie możesz pisać cokolwiek chcesz, tylko musisz się wstrzelić, oczywiście musisz hmm. mieć dobrze przetłumaczone to słowo po rumuńsku i tak dalej. A I sobie świetnie z tym radzi, żeby właśnie przygotowywać drafty takich rzeczy, że potem człowiek sobie tak naprawdę tylko to sprawdza, delikatnie koryguje i, i potem puszcza te oferty. Tłumaczenie ofert z A I bardzo fajnie. Ja osobiście no to do analizy różnych danych, analizy sprzedaży naszych partnerów, czy analizy naszych jakichś działań, czasu pracy pracowników na przykład też.
To też na przykład jak wspomniałeś o tym tworzeniu ofert o pomocy A I, to jest głównie po to, żeby tych ofert wystawiać jak najwięcej. Jak na przykład mamy pracownika, któremu dajemy, no to masz tu eMAGa, wystawiaj oferty, no i on po kolei tu przetłumaczy sobie opis, skopiuje, wklei, tutaj parametry dobiera, nie? Jedna oferta, mega dużo czasu, a dzięki wykorzystaniu takie, takich programów jak mamy, możemy to robić dużo, dużo szybciej, przez to sprzedaż też, jak wiecie, szybciej rośnie.
Szybciej rośnie, bo im więcej ofert na marketplace zazwyczaj przynosi to większą sprzedaż, a jednocześnie nie jest to ten taki, jak nie wiem, wystawianie przez Baselinkera, że tam automatycznie się tłumaczy i te oferty trafiają z jakimś shitem po prostu, nie?
No. Tak, tak.
Hmm. I się nie sprzedaje tego. Właśnie uważam, że to jest, to jest idealne zastosowanie, czyli podszykowujesz prawie że gotowe coś dla człowieka, który się na tym zna, sprawdzi to, skoryguje jak trzeba i puści, nie? Czyli to jest y, po prostu wyposażenie z twojego człowieka, specjalisty w taki egzoszkielet, który po prostu pozwala mu mądrzej, szybciej działać, nie?
Tak. Tak. No to często na przykład jak dział Kaufland mi mówi, jak jest sprzedawca, który wystawił coś automatycznie baselinkerem na Kaufland. Da się mega szybko zrobić, nie?
No tak.
Tylko potem ten tytuł brzmi tak beznadziejnie, w ogóle słowa są tak, tak przetłumaczone przez jakby ten automat, że to w ogóle się nie sprzedaje, no i co, ja jednak zostaję na Allegro, nie?
Tak.
To, to...
Tak, tak, tak. No często też ludzie właśnie tak bez, bez kontekstu, bez dobrego promptu tłumaczą tę ofertę, one wtedy też są kiepskie w A I nawet przetłumaczone, nie?
No. No.
Yy. Więc no znowu, trzeba, my akurat robimy to tak, że my mocno ten program po prostu pracujemy, dopracowujemy, żeby to były dobrze opromptowane, żeby to było dobrze zweryfikowane i tak dalej.
Dobra, Bartek, mamy chyba wszystko, co chcieliśmy przekazać. E, dajcie znać, jak wy wykorzystujecie. Na pewno robicie to lepiej niż my. My tylko podpowiedzieliśmy e, to, co uważamy, że jest fajne. Być może dla was też to będzie przydatne. Jak byś podsumował ten odcinek?
Yy. Nie bójcie się A I i testujcie. Yy, włóżcie jakby wymagany wysiłek, żeby opisać kontekst. Yy, I powiedziałbym, że to jest naprawdę prostsze niż myślicie, ci, którzy nie korzystają.
I naprawdę niesamowite efekty można robić. Jest dużo teraz tych agentów automatyzujących pracę. Nie bać się A I. To jest właśnie... Każdy się może tego nauczyć, moim zdaniem.
A ja też dodam w podsumowaniu, że przy rekrutacji, ale też przy rozwoju swoich pracowników sprawdzajcie, w jaki sposób oni z tego korzystają, bo da to może, może to dać taką dźwignię, że będziecie potrzebować jednego pracownika zamiast trzech nowych na przykład.
Dokładnie tak. O, to jeszcze ostatnia moja myśl. Efektywność, która wyniknie z tego, że wdrożycie A I w swojej firmie, polecam, żeby wykorzystywać na rozwijanie się i skalowanie, niż żeby zwalniać pracowników.
Dokładnie. Dzięki i cześć.
Dzięki, trzymajcie się, cześć.